Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest już szósty odcinek z gry New Super Mario Bros. U Deluxe. No i dzisiaj będziemy sobie kontynuowali trzeci świat, którym będzie oczywiście Sparkling Waters. No i w tym świecie ostatnio udaliśmy się na właśnie tą, tą południową część, gdzie był sekretny level. No i słuchajcie, okazało się, że mogę zapisać grę po prostu przechodząc dowolną wieżę lub zamek jeszcze raz, więc po prostu sobie to zrobiłem poza odcinkiem. Tak więc mamy teraz poziom Sparkling Waters trzy Above the Cheep Cheep Seas, więc będzie to pewnie jakiś tam znowu powietrzny level. Tylko nie wiem, czy Baby Yoshi by się tutaj nie przydał w sumie. No chyba, że faktycznie to jest... Aha, tak, dobra, <laughs> faktycznie. <laughs> Ale Luigi sobie pływa. Okej. No więc na szczęście jako Luigi mieliśmy jeszcze Acorna w zapasie. Ciekawe, czy tutaj też będzie. Pewnie tak. A nie, tu jest Yoshi w ogóle. O kurczę, dobra. Ten zwykły. No to miła niespodzianka. Tylko teraz tak. Oj, oj, oj. Okej, ładno, no co ciekawe. Jak miałbym go zdobyć? Ale jest pierwszy Star Coin, tylko proszę cię, e, panie Chip Chipie, jakbyś się mógł tutaj nie wtrącać za bardzo w moje sprawy. Ja ci tutaj krzywdy nie chcę zrobić, więc ty nie rób krzywdy mi, okej? No bo dobra, mogę zjeść tutaj twojego kolegę. Chyba jak ich zjem, to już się więcej nie będą pojawiać. Oj, chip chip, chip chip. Oj, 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 dobra. I chyba to wszyscy. O, albo jednak nie. Dobra, ja stąd w takim razie spadam już. O, dobra, dzięki za pomoc. <laughs> Okej, i teraz tutaj coś będzie może? Na przykład w tym miejscu nie, akurat tutaj nie. Ale mamy one-upa? Jest. No nie, no i Yoshi nam uciekł niestety. P-Switch jest, dobra. Z tymi rybkami to czasami ciężko w ogóle cokolwiek zrobić, ale tu jest checkpoint, więc powinien być Yoshi. <laughs> Dobra, wszystkie rybki wpadły tutaj. Albo i nie, ale tutaj pewnie będzie. Tak jest, dobra. Okej, mamy Starcoina.
Teraz trzeba... No, dobra. Akurat nam się poszczęściło, że żadna rybka nam nie wpadła tutaj na nas. Albo wiecie co, ja to w sumie chyba zostawię, no bo... A, bo dobra, w sumie spróbujemy. <laughs> Okej. No właśnie, tego się bałem. No one up jest, ale... Yoshi niestety już z nami nie będzie mógł współpracować. Ale mamy wiewiórę. Wciąż. Okej, dobra. <laughs> No to teraz oby się wiewióra przydała. No naprawdę. W takim miejscu. Ja nie mogę. Już tak pięknie się zapowiadało. Ech, masakra. Dobra. Użyjmy jeszcze jednej. No bo znowu, słuchajcie, w tym Acorn Plains pojawiła się ta, e, pojawił się ten żołądź, który można było sobie zebrać. No więc, no niestety, słuchajcie, rybki są mega wkurzające tutaj. Nie wiem w ogóle, kto je w tym miejscu tutaj postawił. To się w ogóle po prostu pozwolił na to, żeby tutaj były. No ale wiadomo, musi być utrudnienie, więc tym razem... No nie. Okej, dobra, już mówię, tym razem sobie daruję te zielone monetki. No bo i tak wyszliśmy na zero, bo one-upa od razu straciliśmy. W sensie życie. No nie. No nie, po prostu. No po prostu nie. O Jezus. No nie, jeszcze co jest? No nic. Nie, po prostu tragedia. No teraz się już muszę postarać, bo więcej acornów nie chcę już zużywać, bo będzie to naprawdę kiepski pomysł. Ale chyba tutaj nie ma power-upów nawet, więc musimy już jego zostawić sobie. No w tym miejscu nam Yoshi przynajmniej nie wypadnie, jakbyśmy oberwali od tej rybki. Więc słuchajcie, może jednak tym razem spróbuję te monetki. No myślę, że będę zmuszony, żeby to zrobić. I teraz tu. Okej, udało się. Fire Flower. I lecimy. Dobra. Na szczęście ślizg zabija rybki. Chip, chipy nasze tutaj nieszczęsne. Dobra, i teraz tak. Chip, chipy. Proszę was. Dajcie mi żyć, co? Dobra. Żegnaj Yoshi. <laughs> Niestety. Nie dałem rady. Aha, i tutaj pewnie znowu będzie pał, którym trzeba będzie rzucić, albo... Dobra. Rzucę go tutaj na środku, żeby nie było. A, jest po prawej Star Coin, dobra. No i nareszcie się udało.
Teraz jeszcze tylko dotrzeć do końca i wow, ale wielki. O nie! Okej, dobra, myślałem, że <laughs> że spadnę. Takie, Luigi takiego, takie salto zrobił w ogóle. Że takie, wow, na pewno to już koniec. No i nie byłoby zbyt fajnie, gdybyśmy zginęli, ale dobra. Mamy już poziom ukończony. Więc teraz może weźmiemy sobie tego Baby Yoshiego. Ponieważ nie bez powodu tutaj jest. Tak więc... Witaj. Aha, już nie ma tekstu żadnego dodatkowego. Dobra. Okej. Urchin Shoals. Czyli właśnie te jeżowce tutaj będą. Więc może Yoshi się przyda. I teraz on robił tak, że stawał się takim balonem. Tylko nie mogę chyba robić ground poundów, mając Yoshiego tutaj w rękach. Chyba nie. Fireflowerek jest. No tak, kupę trupę możemy zjeść. Wow! Ale patrzcie, chyba z Yoshi możemy tak szybciej chyba pływać. A nie, to Yoshi w ogóle jest mega przydatny na te wodne poziomy w takim razie. Teraz to będzie pewnie one up. Znając życie tak... A nie! Mini mushroom? Po co? Aha! Ech. <laughs> Ale... Pływanie z Baby Yoshim. O nie, muszę go zostawić chyba. No chyba, że się zmieszczę razem z nim. No nie, chyba nie. Żegnaj! <laughs> Muszę cię zostawić. No nie. Okej, czyli to jest level na... O, jest Yoshi! O, cześć! Dobra, to ja cię tutaj przerzucę na drugi koniec, bo nie mogę z tobą biegać po ścianach. A tutaj jest to mega wygodne. O, właśnie. Dobra. No i ruszamy z powrotem. <laughs> No, Luigi, jesteś silny dosyć, skoro możesz takiego dwa razy większego Baby Yoshiego utrzymać. <laughs> Jak to komicznie wygląda po prostu. A no tak, my jeszcze mamy taki przedłużony skok trochę. O, no jest checkpoincik. Wow. W sumie nawet to jest trochę ułatwienie z tym mini mushroomem. A tutaj jest one up pewnie. Tak. Już mówię, tam też na pewno był one up, a jednak mini mushroom. Tylko teraz tak, trzeba się... Aha, tu jest rura. Tylko czy tutaj po prostu możemy sobie... Aha, coś takiego.
Tylko o co z tym chodzi? A, wiem. Możemy chyba muszelkę kopnąć tutaj. Tylko czy tu jesteśmy bezpieczni od... Tak, dobra, więc tak. Baby Yoshi, ja ci tutaj muszę niestety zostawić. Poczekamy jeszcze. I teraz. A, bo mogę to przytrzymać. Oj, oj, oj. Niestety. No cóż, może się uda ich zrespić. Ale jest tu jeszcze druga kupa trupa. Dobra, na szczęście się zrespiła. Więc zrobimy tak. Ground pound. I teraz. No jest. Dobra, niestety one-upa się nie udało, no ale gdybym wtedy to zrobił, to byłby one-upik łatwiutki. <laughs> No tak, możemy jeszcze po wodzie przecież biegać. No tak, zapomniałbym prawie. Dobra. No i tutaj bez problemu wchodzimy. O! I patrzcie. Mając Baby Yoshiego możemy sobie tak boostować we wodzie trochę, tylko że... I jest, dobra. No tak. Baby Yoshi jest strasznie pomocny w każdym środowisku. Więc to jest mega dobre. Tylko co my tu mamy? Monetkę jedną. A, jest wyjście. No tak. Teraz pozwólcie, że zagram bezpiecznie i po prostu przeskoczę te wszystkie tutaj jeżowce, urchiny. O, dobra, ale to jeszcze chyba nie koniec. Chociaż nie no, już koniec raczej, no bo patrzcie, możemy tak zrobić i na te palmy tutaj i no tak. Level zbudowany idealnie pod mini mushrooma. No i teraz zobaczymy, co się stanie, kiedy ukończymy level z fioletowym Baby Yoshim, w sensie różowym. Chyba po prostu nie dostajemy one-upa, tylko on po prostu idzie za nami. Tak, i możemy dalej tutaj korzystać z jego pomocy, więc jak dla mnie fajnie. No i wrócił, faktycznie. Dobra, to jeszcze dwa poziomy. No tak, no tak jak przypuszczałem, ten odcinek będzie krótki. Ok, Dragon Eels Undersea Grotto. Czyli będzie tam jakiś wąż. Taki węgorz bardziej. I teraz czym coś tutaj jest? Znaczy, wiecie, Mini Mushroom jest fajny, ale raczej boję się trochę, że oberwę. Więc myślę, że sobie wezmę tutaj grzybka. I teraz te żółte rybki nas unikają, dobra. Czyli były jeszcze te fioletowe, które... O, okej, jest ten węgorz cały.
Który faktycznie przypomina trochę smoka. Więc nazwa jak najbardziej adekwatna, ale wow, ej. No Baby Yoshi naprawdę. Mega fajny. Możemy takie zwroty robić nagłe. Zawsze. No i jeszcze tutaj w fajny sposób ulepsza muzyczkę, tylko właśnie, dobra. <laughs> Okej, Baby Yoshi na szczęście też nie musi raczej powietrza, powietrza pobierać. E, no wiecie, z, no z powietrza, to jak to inaczej mogę nazwać. Um, dlatego na szczęście tutaj możemy go zabierać nawet pod wodę. No i teraz tak, może tego węgorza ominę. <laughs> Patrzcie na niego. Myślę, że będzie miał niezłe wspomnienia. Teraz tak, tutaj sobie przechodzimy. No nie, no to jest idealny po prostu level pod Baby Yoshiego zbudowany, no. Nie zaprzeczycie. Teraz tylko nie wiem, czy tam na górę nie można było iść, ale tu jest czerwona rura jakaś, więc... Oj, no tylko ciężko się troszeczkę, wiecie, steruje. W sensie te zwroty takie robi. Ale już nie narzekam. Lepsze to niż zwykłe pływanie. No i tutaj oczywiście możemy wejść, dobra. I co my tu mamy? Po prostu Starcoin, ale pewnie jakieś węgorze przy, przypłyną teraz, tak. Ale to są jakieś wolniejsze. Więc, e, okej, jest troszeczkę ciasno. Ale dobra. Wyszliśmy na szczęście cali i zdrowi z tego miejsca. Oj! Powrócił. Wynurzył się z piasków. Dobra. <laughs> No tak. Jeszcze Baby Yoshi nas chroni przed rybkami. No tak. Znajdźcie mi jeden powód, żeby go nie brać, słuchajcie, do poziomów, no. <laughs> Po prostu on jest idealnym pomocnikiem. No i patrzcie. Bez problemu się z nim one-upy zdobywa. Więc o game over też się martwić nie trzeba. Nie no. No i dobra, lecimy. Więc to będzie już ostatni level. Czyli oczywiście zamek. I mamy do dyspozycji jeszcze jakby coś... Domek Toada. Jakby nam power-upów brakowało, ale mamy teraz Larry's Torpedo Castle. Czyli torpedowy zamek Larry'ego. O tak, no w sumie torpedy. Bo będziemy pewnie pod wodą cały czas. O, nie ma Baby Yoshiego tym razem. Szkoda. No ale przynajmniej be- bez problemu sobie możemy popływać, ponieważ lawy już nie ma tutaj. Więc jakbyśmy popełnili jakiś błąd, to Na luzie. Tylko teraz tak. Aha, tu nie możemy tak walnąć w tą siatkę. W niektórych grach pamiętam, że się dało. Ale to już tak wiecie. Raczej nieprzydatna umiejętność, skoro nie ma nikogo po przeciwnej stronie. Na przykład było tak chyba w New Super Mario Bros. Na Nintendo D S. Albo Super Mario World. Okej, no tutaj mamy te torpedy właśnie. No i kurczę, Baby Yoshi by się przydał. Okej, nie możemy zamrozić go na dłuższy czas. Okej. Znaczy wiecie, fajnie by było go mieć. Ale, no niestety. Raczej twórcy nie, nie przewidzieli tego, że będziemy walczyć z bossami razem z Baby Yoshim. I teraz tak, jakby to tutaj... Aha, trzeba od drugiej strony popłynąć. I się pośpieszyć oczywiście. No bo... Oj, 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 oj. No nie, no jak... Aha, dobra. <laughs> Pokonany. Wow. Teraz tutaj i płyniemy. Szybko. Płyń. Płyń. Jest, dobra. I wracamy teraz. O! Teraz sam się trzeba dostać. Kurczę, oni są szybsi ode mnie. Ale dobra. No, przynajmniej dostaliśmy się do rury. E, a gdzie Starcoin? Przepraszam bardzo, gdzie Starcoin? Po co ja tu wchodziłem? Jak nie ma Starcoina? Aha, to... Nie, no świetnie, ja tutaj power-upy sobie zużywam. Po to, żeby zdobyć troszeczkę monet, no. Okej, no ale na szczęście jest łatwy Ice Flower. Oby teraz go nie stracić. Czyli oni jak się zderzą, jak jeden będzie bryłą lodu, a drugi nie, to chyba się rozwalą nawzajem. Ale nie chcę nawet tego sprawdzać. No możemy w sumie... Nie wiem. Tylko nie ma tego trzeciego Starcoina i to mnie martwi. No chyba, że będzie jeszcze jakaś część... A jest, dobra, to jeszcze jest nadzieja. Pewnie tutaj. Ta. Akurat to pamiętałem. To zawsze mnie wkurzało, że w takim miejscu było. No więc na szczęście doświadczenie zostało, ale niestety. Ale jest Fire Flower, no dobra, to super. Więc no jedno wyszło. Akurat Fire Flower może nawet pomóc w walce z bossem, więc no w sumie lepiej. No dobra, a więc mamy teraz Larry'ego.
Dobra. I wchodzimy. Znaczy w sumie dziwne jest trochę to, że zawsze walczymy z nimi na ich jakby statkach prywatnych. Fajnie by było, jakbyśmy faktycznie w tych zamkach walczyli. No ale wiecie. Zawsze w tych grach New Super Mario Bros. Tak było. Więc to jest w sumie taka troszeczkę świeższa odmiana. O, ty możesz skakać. Okej. I... Dobra. Kolejne uderzenie. Wow. Prawie mnie miałeś. No i dobra. Okej. No to w sumie wszystko. Larry pokonany. Wszystkie Star Coiny zdobyte w tym świecie. A jeszcze Nabbit został chyba. No. <laughs> Baby Yoshi już na nas czeka. Już nam miejsce zrobił. No więc teraz co? Mamy przejście chyba do świata piątego od razu. No bo chyba nie musimy obu światów przechodzić, możemy sobie wybrać. No ale my oczywiście jeszcze ten czwarty przejdziemy. I tak. Wszystkie star Starcoiny w Sparkling Waters. I save, dobra. Ale nabita nie ma, o dziwo. Okej, no to mamy w takim razie wszystkie Starcoiny. No więc w następnym odcinku rozpoczniemy sobie czwarty świat. Nie ten po prawej, tylko ten właśnie, ten taki lodowy. Więc jeśli ten odcinek wam się spodobał, to proszę was oczywiście łapkę w górę i subskrypcję. I jeszcze wam tutaj chciałem powiedzieć, że już prawie skończyłem znajdowanie tych wszystkich śmiesznych tam e, klipów do mojego montażu. Śmiesznych odcinków, e, śmiesznych klipów, tak. No więc w sumie też nagrywanie teraz troszeczkę mi tych klipów generuje. <laughs> Muszę przyznać. Tak więc fajnie. No więc spodziewajcie się, że niedługo nam, wam wyślę posta, że odcinek będzie już niedługo gotowy. Tak więc też się w sumie już cieszę. No i co? To wszystko z mojej strony. Trzymajcie się i cześć!